W dwa tysiące dziewiętnastym roku media rozpisywały się też o twoim związku z Mają Sablewską. No właśnie, to było dla mnie mega zaskoczenie, bo ja oglądałam e, program, nie wiedziałam o tym, wchodzę dzisiaj do redakcji, mówię, że mam wywiad z Tomem, to mówią, podpytaj o ten związek, bo to ciekawe. No ja powiem ci, byłam w szoku.
A dlaczego byłaś w szoku?
Nie wiedziałam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dlaczego?
Po prostu byłam zaskoczona. O, może tak. Jak ty wspominasz ten czas?
O, to też był taki jeden z moich piękniejszych okresów w życiu, bo e, z Mają to był świetny czas i... <laughs> Jejku, ja kocham też Maję. <laughs>
Masz wszystkie kobiety. <laughs>
No, wszystkie moje tak naprawdę były, czy tam tak, z którymi, z którymi gdzieś tam jesteśmy. Wspaniała kobieta w ogóle. To był świetny okres. Dużo spędziliśmy czasu też razem i no, dużo się działo, tylko to był też taki moment, ja nie wiem, to życie jest jakieś takie, życie jak życie, po prostu dużo piszę scenariuszy i też mm, Maja, mm, oczywiście z Wojtkiem gdzieś tam cały czas też dużo rozmawialiśmy o Wojtku, super facet w ogóle. Ja też miałem swoją byłą dziewczynę, więc my tak też dużo to analizowaliśmy. No i co, no też byliśmy razem, było fajnie, ale też gdzieś roz... postanowiliśmy też, że to jednak tego nie będziemy kontynuować jako, jako para.
Ale był jakiś konkretny powód, przyczyna, że się rozstaliście?
Nie, myślę, że to też było... Znaczy nie, no myślę, że powodem też było to, że jednak gdzieś tam każde z nas miało, było na takim etapie w swoim życiu, że niby się rozstaliśmy z tymi partnerami swoimi, ale nie do końca i tak, tak się pocieszaliśmy się. <laughs> Ale było super, naprawdę. Maja w ogóle, no, no duża klasa.